Samobójstwo Skalmara. W 2005 roku odbyłem staż w Nickelodeon Studios, który miał mi pomóc zdobyć dyplom z animacji. Staż był bezpłatny, a moje obowiązki obejmowały również drobne zadania, takie jak parzenie kawy. Mimo to współpraca z redaktorami i animatorami była dla mnie jako młodego twórcy niezapomnianym przeżyciem. Dzięki temu miałem dostęp do odcinków przed premierą. Prace nad nowym sezonem SpongeBoba opóźniały się, w tym nad odcinkiem zatytułowanym Fear of Krabby Patty. W trakcie pokazu roboczej wersji wszyscy stażyści, w tym ja, obejrzeliśmy dziwaczną wersję odcinka zatytułowaną Samobójstwo Skalmara. Początkowo wydawało się, że to humorystyczna próbka niedokończonej produkcji, aż do momentu, gdy zaczęły się dziać niepokojące rzeczy. W odcinku przedstawiono Skalmara w makabrycznych scenach, płaczącego, krwawiącego, w otoczeniu zdjęć martwych dzieci. Żywy dźwięk przytłaczał realizmem, a obraz był wyjątkowo przerażający. W końcowej scenie Skalmara pokazano popełniającego samobójstwo przy dźwiękach upiornego śmiechu.